Z Ewangelii według świętego Jana. Panie, gdybyś był tutaj, mój brat by nie umarł. Ta wierząca kobieta, która wypowiada słowa tak mądre i tak piękne, jest pewnie dla nas wszystkich wyrzutem sumienia, bo my tak wiele razy mówimy do Jezusa: gdybyś był tutaj, gdybyś się o mnie zatroszczył, gdybyś miał w sobie do mnie miłość, to by mnie to wszystko, co jest moim krzyżem, nie spotkało. Tymczasem w Ewangelii to słowo brzmi zupełnie inaczej, ma zupełnie inny odcień. To jest wyznanie wiary, które przedłuża się o wieczność. To znaczy, rozumiem, że tu na ziemi nie zrobiłeś cudu, o który prosiłem. Tu na ziemi nie uratowałeś tego, co ja uznałem za najważniejsze do ratowania. Wierzę jednak głęboko, że Ty, Panie, patrzysz dużo dalej niż ja i że Ty już widzisz swoimi oczami, jak ja wychodzę z mojego grobu. I to jest wiara prawdziwa. Do zobaczenia jutro.